Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bebisiek. Kontynuujemy naszą miniserię z gier takich halloweenowych. Teraz coś spokojniejszego. Ze względu na to, że to jest taka moja gra dzieciństwa. Wiem, że długo grałam, jak był jeszcze po prostu fleszówki były dostępne i dało się w nie grać po prostu na stronach internetowych. Akurat na tej stronie, co się wyświetla, dużo grałam. <laughs> Muszę przyznać, bardzo dużo grałam. I właśnie też były takie właśnie serie mniejsze, że były już tak na Halloween i te inne takie, tam nie wiem, ubieranki, pierdółki. A to jedna z nich i tu jesteśmy dwoma króliczkami, chłopcem i dziewczynką. I musimy tutaj, to jest cała historia. No właśnie. I tutaj dostały, o, jest Jinx i Minx. I muszą się wydostać. Wydostać się muszą z wieży oczywiście. A my im musimy pomóc. Ogólnie ta gierka już też raz się zdarzyło, że chyba w nią grałam, bo mi się przypomniało, jak szukałam właśnie z fleszówek. Dobra, to jest z tym Jinxem. I tak, i tu musimy pozbierać te wszystkie właśnie itemki. Okidoki. O, więc to nie będzie trudne. Tak, tu musimy znaleźć klucz. No, tu pokazane w sumie. Szukać rzeczy. Właściwie, że mamy zbierać. No i oczywiście klucze są właśnie w takich pomieszczeniach. Dostaniemy? Nie. Dobra. A to jedna z challenge'y, które musimy zrobić. Czyli poukładać. Uwielbiam. A tym bardziej jak są te duszki. To pewnie trochę zajmie. O. Oczywiście gra była kierowana do dzieci, tak? No ale jak się miało po prostu możliwość, to się grało. Ty, to nie. Poszukamy takich. No tu.
No jak widzicie, też tu mi czas leci. No a później jak już się ogarniało, co trzeba, gdzie, to już było tylko jechanie na pamięć i właśnie nie tyle co zgadywanie, tak jak ja teraz tutaj, a bardziej chęć zrobienia tego jak w najlepszym czasie, nie? Tu? Nie tu. O. Tu. Chwila. To tu, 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 tu. O, dobra, udało się. Mamy kluczyk. Możemy wychodzić z tego. Jak to się... Dobra. O, i gra się to na strzałkach i właśnie na tym. O. I przy okazji zbiera się medale, tak? Te medale są właśnie za wszystkie znajdźki. Nie ukrywam, będę brała tak, żeby mieć wszystkie znajdźki. <laughs> No. A my? Chyba już nic. Na pewno też, że jak wpiszecie sobie jakieś gry flashowe czy coś takiego, to obstawiam, że... Dobra, to jest ten. Idziemy tu. To znajdziecie pełno na YouTubie. Ale ze względu na sentyment po prostu do gierki. Nie tu, tu. A, i tu się czas dolicza. Wtedy jak błędnie powiem. Albo wykonam zadanie. Tu coś jeszcze było właśnie. Tu, tu.
Albo nie widzę, albo kurczę, nie wiem. Ślepa jestem chyba jakaś. Jeszcze jeden. Ale gdzie? O, tu, dobra. Szybka analiza. Dobra, doliczyło mi tam niektóre rzeczy. Super. <clears throat> Biedny misiu. Idziemy dalej. Tam będzie już pewnie drzwi. O nie, to jest to chyba najgorsze, co... Właśnie. Szukanie tych rzeczy. To jest tu. Potrzebny mi kacek, myszka, duszek. Tutaj to bliźniaczki. Ja mam wszystko, no i fajnie. A wiem chyba, co jest najgorsze. A tam chyba teraz będziemy zaraz, jak przejdziemy, to zobaczycie, o co chodzi. Kiciok. O, chyba mi brakuje. Coś mi brakuje. Nie, to czyli tu. Okej. Tu nic nie ma. Tu też nie. Tu już spadało wszystko, co miało spaść.
O, tu właśnie. Nie zauważyłam. Ale czasami tak jest. O, dobra. Za wredna myszka, no. A, super. <clears throat> O, to jest właśnie to najgorsze. O, dobra. Aha, chyba... Nie, musi być jeszcze jeden. O. Zabierają ją. <laughs> Impreza! Juhu! Obstawiam, że jakbym się spięła, to bym nawet i w dobrym czasie to zrobiła, ale chciałam bez spiny to zrobić. O, impreza halloweenowa, udało im się dostać. Juhu, super! O, no, jakbym nie... Wtedy była moja wina, bym mogła mieć może 11, albo faktycznie 12 i troszkę mniej sekund. No ale jest spoko. I dzięki, że byliście. Może troszkę nudniejszy odcinek, ale ze względu na to, że chcę taki właśnie pokazać wam fleszówki też, bo udało mi się je po prostu zdobyć. No a jak na razie dziękuję wam, do następnego i pa pa!